Marseille, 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 le vent du port me chante, le soleil brûle la pierre.
Ici le voyage commence.
Hey! Hey! Marseille, à Marseille.
Au vieux port, les bateaux bougent comme un beat. Odeur d'épices, de poissons, la rue c'est la ville, la cathédrale, forteresse, des fresques sur les murs. Ici chacun trouve son monde, son futur. D'en haut, Notre-Dame de la Garde nous surveille, protège les marins qui rentrent au soleil. Violon et tambour, le rythme qui s'élève. Rap croise le folklore, Marseille, pas Paris, frère.
Marseille, Marseille, le vent du port me chante, le soleil brûle la pierre.
Ici le voyage commence.
Marseille, Marseille, entre la mer et la falaise, les gens dansent et jouent.
La nuit s'enflamme, s'élève.
Oh.
Ville multiculti, chaque langue fait le son. Arabe, français, italien dans l'unisson. Stade, vélodrome, crie l'O M donne la force. Les ultras frappent les tambours, Marseille s'endosse. Les calanques sont des rêves turquoises sur les roches. Le soleil tape fort, mais le cœur il s'accroche. Marseille ne dort pas, Marseille c'est le feu. Rap et folk dans la rue, la nuit danse avec les dieux.
Marseille, Marseille, le vent du port me chante, le soleil brûle la pierre.
Ici le voyage commence.
Marseille, Marseille, entre la mer et la falaise, les gens dansent et jouent.
La nuit s'enflamme, s'élève.
Jesteśmy w Marsylii. E, mamy czterogodzinną wycieczkę, cztery i pół godziny. E, niemniej jednak nie zobaczymy wszystkiego. Dużo już nam pani pokazała, ale to z autobusu było, więc nie chciałem tego nagrywać, no bo to będą nieciekawe nagrania. Pierwszy przystanek, Parc Longchamp, Marsylia. Bardzo ładne miasto, kontrastowe. Po godzinnej wycieczce mniej więcej autobusem przejechaliśmy przez port, zobaczyliśmy nową katedrę, e, jeszcze parę budynków, łuk triumfalny. I pierwsze miejsce, w którym autobus się mógł zatrzymać, jest Parc Longchamp, punkt dystrybucji e, wody pitnej, wybudowany w połowie dziewiętnastego wieku, w czasie, kiedy Marsylia, to miasto zaczęło się rozrastać i szybki przyrost ludności spowodował potrzebę e, no, zadbania o jej zdrowie.
Ponieważ wiele ludzi um umierało na, no, z bardzo podstawowych przyczyn, pili po prostu zatrutą, e, zatrutą wodę i chcieli wprowadzić wyższe standardy sanitarne, więc poprowadzili akwedukt do tego miejsca, w którym jesteśmy. I, e, i mimo iż miejsce się nazywa Palais, Palais Longchamp, czyli Pałac Longchamp, e, to pałacem nie jest, tylko to jest po prostu miejsce dość e, znamienicie ozdobione. W kiblu takiego kranu nie macie na pewno. Nawet nikt sobie takie, na taki kran nie może pozwolić w domu. Nikt. A oni sobie pozwolili. Minusem zwiedzania nie na własną rękę jest to, że no mamy jakieś tam ramy czasowe, tak? Zsiadamy ze statku i musimy na tym statku na którąś godzinę wrócić, więc te wycieczki nie mogą być tak długie, jak my chcemy, tylko tak długie, jak jest zaplanowane, bo jest nas iluś tam. Dzisiaj, no nie wiem, dwie grupy, niemiecko-angielska, polskich nie ma, zapomnijcie w ogóle. Ani jedna wycieczka nie była oferowana po polsku. Tak więc nagrywam sobie jeszcze szybkie, szybką wstawkę po tych schodach, <laughs> idę i się zmęczyłem. Z tego parczku, który to dla ludności został po prostu wybudowany po to, żeby sobie bezpłatnie odbierać stąd, odbierać stąd wodę. No i w ten sposób minęło piętnaście minut, muszę kurwa biec do autobusu, bo już czekają na mnie. A, masakra. <laughs> Musimy na szybko wstać, żeby, żeby móc sobie zrobić zdjęcie dziesięć przy... albo sto zdjęć przy, przy wysepkach, które tu są, ale jeszcze mam drzwi zamknięte z autobusu. Już Aga, Aga już wyszła za mną.
Please open the door now.
No, zejdziemy na dół i będziemy wracać. Jest. Siadamy, wysiadamy, go. Tschüss. Biegniemy, kurwa, biegniemy! I pan wytrąbił tu miejsce do postoju. Gdzie jesteśmy? Eee, tutaj mamy dziesięć minut na zrobienie sobie paru zdjęć. Jakby co to wojmy. Jest bardzo sweet. Tamte umocnienia wyglądają bardzo u, uroczo. Niestety jeszcze się nie dorobiłem telefonu, czy tam obiektywu, żeby móc tak zbliżyć. Zrobię jednak przebitkę razy trzy. Ja bym chciał z tą fortecą mieć zdjęcie. Dlatego będę prosił żonę o to. A i bardzo ładny widok tutaj mają na, na e, stary port w Marsylii. Tam widać statki, a tam widać nasz statek. To jest siedem kilometrów stąd, ponad. Noskiem, noskiem. E, nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć. Najbardziej bym chciał tą, tamtą fortecę zobaczyć, ale to chyba autobus tam nie dojedzie. Tak wygląda na szerokim kącie, tak daleko jest nasz statek. Mój czas minął, no.
Udało się następna, dojechać w następne miejsce. dziesięć procent schodów za nami. dwadzieścia trzy schody już są pokonane, a są sto dwadzieścia do przejścia. To nie jest tak dużo.
Nie no, tutaj tylko do...
cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć. To nie jest ich dużo. trzy, dziewięć, cztery, cztery, jeden, cztery, dwa, sto siedem, sto osiem, sto dziewięć, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, trzy, siedem, sto trzydzieści siedem. Pani nas skłamanie, sto dwadzieścia, tylko sto trzydzieści siedem schodów. Jeśli się nie pomyliłem, ale na pewno ponad sto dwadzieścia. Ale jesteśmy pod katedrą Notre Dame w Marsylii. I jeśli tylko Pan Bóg pozwoli, czy może moja ręka, to się po prostu obrócę i pokażę wam widok na miasto. Ciach. Tak wygląda Marsylia. O, nie o poranku, ale o w południe. trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tam jest miasto jeszcze. I tam. Fuu. Tam nasz statek, jeszcze dalej jesteśmy od niego, od statku. I tak Agnieszka mnie woła. Wchodzimy, wchodzimy do środka, a tutaj tak nie za specjalnie jest. Tam w ogóle nie można przejść, bo tam się... Tam, Aga, tam jest Bruloir.
Co?
Tam jest Bruloir, chodź do Bruloira. Dobra, wnętrze bazyliki nie było zbyt przepasne, to idziemy na górę. No i jesteśmy pod bazyliką. Agnieszka podąża za mną e, krokiem powolnym. I tu chyba można wejść na, na górę na wieżę, ale nie wiem, czy mamy na tyle czasu. Do osiemnastej, a osiemnastej zamykają. Tak, tu jest wejście do bazyliki. I tam bym chciał wejść. Ale kolejka jest na tyle duża, że dwunasta cztery, nie?
Nie damy rady.
O której mamy? O wpół do pierwszej. No nie, nie damy rady. Nie damy rady. Agnieszka nagra to. Wejście do bazyliki jest chyba tu, bo myśmy byli tam w kościółku na dole. Ale na dzwonnicę raczej na pewno się nie da wejść. Wygląda to zjawiskowo. Jeszcze zrobimy sobie piękny, e, piękną panoramę miasta, którą już widzieliśmy. Tak jak już powtarzałem wielokrotnie, tam jest kościół, do którego byśmy chcieli wbić, tam nad, e, nad, na wybrzeżu. Nowiutki, stąd wygląda na mały, ale on jest wielki. A my sobie z Notre Dame jeszcze parę zdjątek zrobimy i musimy spadać. No dobra, słuchaj, to teraz takiego czegoś, taka nowinka, jak wracamy do busa. E, Wczoraj wieczorem już y, nie byliśmy na drinku na statku. Dzisiaj muszę jeszcze trochę ponagrywać, więc dlatego nie chcę zostawać już w Marsylii, bo jestem e, takich małych przebitek winien, żeby je wrzucić z tej naszej szalupy, w której mieszkamy tydzień. I oglądaliśmy operę. Oglądaliśmy tą operę. Na telewizorze, tak, oglądałem operę. Tylko że to wszystko się działo w czas pomieszane. Gdzieś tam w szpitalu się to działo, jednocześnie pomieszane z jakimiś elementami, elementami królewskimi i ludowymi, i później jakieś czarne szmaty na się ubierali, były napisy po niemiecku, ale już dosyć takie słowa C dwa, że nie wszystko rozumiałem i nie potrafiliśmy zrozumieć też przekazu tej opery. I Agnieszka zrobiła parę zdjęć, jeszcze tego, jeszcze tego nie przeczytałem, zrobiła parę zdjęć i wrzuciła tylko te zdjęcia z tej opery do czata G P T i jej wyżygał, co to najprawdopodobniej jest i, i streścił. Powiem wam, że jest rozwój, jest rozwój. No, amen. Wujek, jak się podobało?
Bardzo la bomba. Smerfowo.
Petarda, nie?
Petarda, la petarda. O, stąd fajnie widać, stąd fajnie widać.
Ale szkoda, szkoda, że na górę nie można, nie dalibyśmy rady wejść czasowo. Tak, stąd la petarda. W starym porcie w Marsylii. Iść na kawkę i mydło chcę kupić.
Na kawkę? No i magneta.
Agnie, Aga wybiera, gdzie chce kawkę. Miejsca są. Wybieraj.
Piwo tu leją.
Pachnie zjełczałym olejem, nie?
To śmierdzi.
Śmierdzi zjełczałym olejem. Tak jest krzyż, e, mydło krzyżowców. Pachnie okrutnie. Ale i tak kupiłem, bo kupiłem takie niezjełczałe. Bo to jesteśmy w sklepie z mydełkami. I tutaj są bardzo ładne, e, wyeksponowane różne zapachy mydeł. Można sobie kupić, bo Marsylia, pani przewodnik nam powiedziała, właśnie z tego słynie, z produkcji mydeł. E, oryginalne są zielone, sobie wziąłem.
Nie kupujesz.
Takie, te tutaj.
Ty kupujesz już?
Tak.
Już teraz? To przecież nie wiesz, jak one pachną.
No chcę. Wiem, bo sobie sprawdziłem, powąchałem sobie na ścianie. Jesteśmy w kawiarni, bierzemy sobie cappuccino i krepesa, tutaj wujek. I z tyłu jest katedra, w której byliśmy. Notre Dame, ale nie ta paryska, tylko ta marsylska.
Notre Dame. O, teraz widzę dopiero.
<laughs> Nie było przed chwilą.
Czemu nie mówi?
A więc kawka, mydełko mam i z powrotem do autobusu. Jesteśmy pod kościółkiem.
Na tym starym, e, w starym porcie, a dlatego jest uważany jako stary port. To jest stare miasto. Już wcześniej wspominałem. I ten port jest po prostu za mały, by obsługiwać no, współczesne statki. On tutaj tylko małe statki wycieczkowe są. I żaglówki, jakieś motorówki. A, a te siedem kilometrów dalej, gdzie jest ten duży port, e, cumują statki wycieczkowe, a jeszcze dalej, pani nam opowiada, cumują statki z gazem, z ropą oraz kontenerowce. Kawkę już dostaliśmy, czekam na naleśnik. Agnieszka mi daje już, bo każdy musi sobie z kaweczką zrobić zdjęcie. Super szybki naleśnik, bardzo dobry był. Nawet nie wiem, czy go, zja- czy go nagrałem. Dobry był, trochę grubszy. No to tutaj nie wiem, do czego ludzie stoją, a oni chcą na ten stateczek wejść, ale kolejka. Idziemy w stronę autobusu, bo tam plecak zostawiłem, a nie chcę z tym plecakiem się teraz ciulać. Ostatki nam zostały w Marsylii. Tu po, obok panów muzykantów przejeżdżamy. A, energie nieodnawialne i odnawialne. Bardzo fajnie. By się kurwa pod autobus wjebał. Tu sobie można w klasy pograć, a jesteśmy cały czas, przypominam, że na przystanku. Ja w ogóle biegam po głównej ulicy, a autobusy tu jeżdżą. I tutaj ludzie, czy ludzie, dzieci mogą grać w klasy, by potem za przejechać, nie, zostać przejechanym sześćdziesiątką autobusem Notre Dame. A, Aga! Pozwoliłabyś tutaj swoim dzieciom grać w klasy?
Idealne miejsce, nie? Też o tym pomyślałam.
I przyjechał nasz autobus, co oznacza, że nasza marsylska przygoda dobiega końca. Nie chce, nie chce nam się, wolimy coś porobić dzisiaj na stateczku. Agnieszka po żakiet. <laughs> Zapomniała dopiero co pani mówiła, żeby nie zapomnieć nic. Agnieszka zapomniała żakietu, ale biegnie, zdąży jeszcze po niego pójść. E, to w tym czasie ja nagram. Podgonię jeszcze Agnieszkę. M S E, M S E. A widzicie? Tam. Czekajcie, pokażę wam paluszkiem. To jest nasza kabina. A dzisiaj idziemy tam na ślizgaweczkę. To jest to zielone, co tam wystaje. I na basen kryty. Miało być w ogóle dzisiaj dwadzieścia, dwadzieścia, dziewiętnaście, dwadzieścia stopni. Ubrałem długie spodnie. Miałem sweter wcześniej na sobie, a teraz się zrobiło już czterysta. No. Gorąco w cholerę.
Mój ulubiony z grenadyną Malibu Sunset. Jest kaczkawka. A jeszcze wujek.
Ale tam już więcej wypełniać nie musimy nic. Czy te, te też trzeba jeszcze wypełnić?
To więc ostatni dzień, dzień dobry, ostatni dzień. Znaczy, tak naprawdę już nie dzień, bo zaraz siadamy. Jesteśmy w pomieszczeniu, w którym przez cały e, czas rejsu ani razu nie byliśmy. Carousel Lounge to się nazywa. Przez kasyno się tu wchodziło, w kasyno też no, oczywiście nie byliśmy, bo pokiego. I, i czekamy, jak nas będą stąd zrzucać. Statek zadokowany, już obrócony tyłem. Sobie stoimy i sobie czekamy, aż się ktoś nami zainteresuje. A, aha, w ogóle nie powiedziałem. Ci wszyscy ludzie, których tutaj widać, i no, zsiadają dzisiaj. Znowu przez kasyno. Dobrze, nagram, skoro tu jesteśmy. I to kasyno wygląda tak, że jak, jak normalne kasyno gdzieś tam w Las Vegas. <laughs> Nagram. Bye. No, <laughs> to mnie rozśmieszyło.
Sama załoga jest nagrana.
No i powinni wszyscy to wyjść teraz. <laughs> Bye. I teraz przyjemny proces.
Macie kartę? Tutaj będą jeszcze nam zabierać karty pewnie.
Kartę babcia masz?
Nie chcę, nie, ja chcę zostawić tę kartę na pamiątkę. Pora jechać do domu. Spokojnym rozrzewnieniem. Uważam, że przydałoby się jeszcze parę dni, ale już bez wycieczek na statku. A ponadto wracamy, wiele osób, nie tylko ja, wiele osób będzie wracać z przeziębieniem, bo to jest wylęgarnia zarazków, ten, tak mała powierzchnia, no znaczy nie tak mała, jak na sto osób, ale jak na parę tysięcy osób to za duża powierzchnia i wielu z nas przyjedzie przeziębionych do domów, a ludzie z różnych krajów. Francja, Włochy, Hiszpania, Niemcy, Polska, Norwegia, Holandia. Z Afryki widziałem ludzi. Z, nie wiem, z Ameryki, o, z Kanady, z Australii, no, z Belgii. Kolorowo było, kolorowo. I wracamy. Będzie trzeba to zmontować i powiedzieć. Witam w następnym urlopie.
La nuit danse, la mer respire, le feu, le rythme, le peuple qui vit. Marseille, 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 Marseille. Le soleil brûle la pierre. Ici le voyage commence. Marseille, Marseille, entre la mer et la falaise, les gens dansent et jouent. La nuit s'enflamme, s'élève. Marseille, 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 Marseille.
Marseille, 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 Marseille. Les gens dansent et jouent, la nuit s'enflamme, s'élève. Marseille, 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 Marseille. La nuit danse, la mer respire, le feu, le rythme, le peuple qui vit. Oh.